Umiłowani w Panu Jezusie, łzy Pana Jezusa nad Jerozolimą ukazują nam Jego czułość i wrażliwość Najświętszego Jego serca. Pan Jezus nie życzy grzesznikom zagłady, nie życzy potępienia, nie życzy nikomu kary. Ale kara musi być. Bóg jest nie tylko miłosierny, ale też sprawiedliwy. I dlatego Jeruzalem to miasto wybrane, miasto pokoju, Bożego pokoju, nadprzyrodzonego pokoju, które zabijało proroków, nie rozpoznało czasu nawiedzenia swego, swego, musiało być zniszczone, ukarane. Wielkie to nieszczęście ludu żydowskiego, który otrzymał tak bardzo wiele łask, tak bardzo wiele darów i stał się narodem wybranym, by przygotować świat na przyjście Mesjasza, że tego Mesjasza nie uznał. Nie uznał Jezusa Chrystusa, że jest on namaszczony. Mesjasz znaczy, Mesjasz po hebrajsku znaczy namaszczony, namaszczony przez Boga. Również po grec, greckie słowo Christos znaczy namaszczony, od greckiego Christein, namaszczać. Nie uznali w Panu Jezusie Mesjasza, Króla i Zbawcy. Wielkie to nieszczęście, pokazujące nam, jak bardzo musimy być czujni i jak bardzo, bardzo musimy się obawiać i odpaść od wiary. Święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian, o którym, który dzisiaj czytaliśmy, opowiada o niewiernościach ludu żydowskiego w czasie wędrówki po pustyni, która trwała czterdzieści, czterdzieści lat. Ta wędrówka trwała tak długo, chociaż <clears throat> kilometrów do przejścia nie było aż tak wiele, ponieważ Żydzi nie mieli się gdzie podziać. Pan Bóg ich celowo trzymał na takim miejscu niemiłym, żeby mogli się oczyścić. Odpadli wtedy Żydzi od prawdziwej wiary, czcili złotego cielca, grzeszyli i złorzeczyli Panu, Panu Bogu. Jeszcze gorzej stało się w czasach Chrystusa, kiedy odrzucili <clears throat> Pana Jezusa, odrzucili zbawienie, które zostało im przez Najwyższego dane. Sam Bóg Ojciec posłał swojego jednorodzonego Syna, by stał się odkupicielem najpierw Żydów, a później wszystkich innych ludzi, i Żydzi go nie uznali. Żydowscy przywódcy wzgardzili Panem Jezusem, wzgardzili Jego przesłaniem, które jest przesłaniem miłości, które jest przesłaniem nawiązującym do pokuty, do miłowania Pana Boga. Stąd też łzy Pana Jezusa nad Jego rodzinnym miastem, które powstało wspaniałe, ze wspaniałą świątynią dla czci Jego Ojca.
Chrystus zapłakał nad Jerozolimą, ale też nie tylko płakał, ale też zadziałał. Widząc przekupniów w świątyni, wyrzucił ich, wyrzucił ze świątyni tych, którzy splugawili świętą ziemię świątynną, świętą, święte mury świątyni tym, że uprawiali tam handel. Tam, gdzie powinna być wyłącznie cześć Boga, oni tam uprawiali zarobkowy handel. Już coś takiego jest powodem gniewu Pana Jezusa. Używanie świątyni w tym celu, który nie jest właściwy, który nie jest czcią Pana Boga, jest, który nie służy czci Pana Boga, wywołał gniew Pana Jezusa. Niech nie mówią wszyscy ci, którzy wykorzystują świątynię na wystawy, na różne koncerty, że jest to coś dopuszczalnego. A przecież to, co się obecnie dzieje, to jest często plugawienie świątyń fałszywymi kultami, wprost fałszywymi kultami religii, które nie są nawet często chrześcijańskie, lub wpuszcza się do świątyń ministrów protestanckich, schizmatyckich popów, rabinów, tych dokładnie, którzy odrzucili Jezusa Chrystusa, odrzucili Jego mesjańską misję. Zatem jeśli Pan Jezus popadł w gniew z powodu przekupniów, którzy zajmowali miejsce święte dla swojego zysku, to ileż bardziej gniewa go to, że świątynie współczesne są wykorzystywane dla celów kultu nie Bożego, ale różnych fałszywych bożków, dla głoszenia nie prawdziwej Ewangelii, ale fałszywych, e, fałszywych doktryn. Święta Filomena, którą dzisiaj obchodzimy, była dziewicą, która nie wyszła za mąż za poganina, która poniosła śmierć, bo nie chciała przyjąć fałszywej religii. Ta młoda dziewica, dziewczyna mająca lat dwanaście czy trzynaście, poniosła męczeńską śmierć, bo wolała umrzeć z miłości do oblubieńca, wierności jemu, niż zdradzić, niż go zdradzić, niż zdradzić świętą religię katolicką. Jest to przykład wielkiej, heroicznej, heroicznej wiary i tego, jak winniśmy być wierni Panu Jezusowi i módlmy się do świętej Filomeny, by dała nam e, siłę do wytrwania w chwilach <clears throat> prześladowań. Skoro tak młoda dziewczyna mogła, znalazła w sobie tyle odwagi i męstwa, by ponieść śmierć dla Chrystusa, to i my winniśmy e, być zawstydzeni tym, że często się go w codziennym życiu wypieramy. Nie dlatego, że chcą nas zabić, ale tylko dlatego, że się wstydzimy znaku krzyża, wstydzimy się przyznać do tego, że jesteśmy katolikami, wstydzimy się Panu Jezusowi okazać, że jesteśmy Jego rycerzami, że jesteśmy Jego wyznawcami, wyznawcami, że chcemy Mu służyć. Święta Klara, której święto jutro przychodzi, gdy pod murami jej klasztoru pojawili się muzułmanie, a cesarz Fryderyk przyniósł, zaprosił ją w swoich wojskach muzułmanów, którzy panoszyli się po północno-środkowej Italii. Kazała siostrom się modlić i wniosła Najświętszy Sakrament, by był skuteczną bronią przeciwko owym muzułmanom. Taka była postawa rzymskich katolików zawsze wobec najeźdźców plugawiących nasze świątynie, plugawiących świątynie katolickie naszej ziemi i tak dalej. To jest postawa rzymskokatolicka, która jest w stu procentach odmienna od tej modernistycznej, która od przeszło już niestety pięćdziesięciu lat jest powszechna wśród moder-, modernistów. Prośmy Pana Jezusa przez wstawiennictwo świętej Filomeny o wielką, o wielką odwagę w codziennym niesieniu krzyża. W tym relikwiarzu obok, obok, obok relikwii świętej Filomeny jest również, są również relikwie błogosławionej Małgorzaty Metola, zwaną Małgorzatą z Castello. Małgorzata urodziła się jako ślepa dziewczynka i do tego karłowata w rodzinie arystokratycznej. Urodziła się w pałacu czy też na zamku. Jej rodzice wstydzili się jej i przez pierwsze kilkanaście lat życia żyła w pokoju, który wychodził na, który miał jedyne wyjście na kaplicę. Jedyną pociechą w tych dniach samotności, latach samotności dla błogosławionej Małgorzaty był, było uczestniczenie w mszy świętej, w nabożeństwach sprawowanych w pałacowej kaplicy. Rodzice byli tak zdegenerowanymi, zabobonnymi katolikami, że jak prosili pewnego świętego o wstawiennictwo, by uzdrowił jej córkę i to się nie stało, nie została uzdrowiona na ciele, wyrzucili ją po prostu na, na bruk. Biedna, ślepa, karłowata dziewczyna plątała się po, e, wędrowała po ulicach Castello, gdzie <clears throat> zaopiekowały się nią pobożne panie z zakonu, z trzeciego zakonu świętego Dominika. Została przyjęta do tego tegoż trzeciego e, zakonu i od tej pory w habicie dominikańskim głosiła Ewangelię, nawracała do Chrystusa. Była często znieważana, opluwana, wyśmiewana.
A nigdy nie wstydziła się Pana Jezusa. Umarła w wieku trzydziestu trzech lat, jak Pan Jezus, e, świadcząc wszędzie o Panu Jezusie. Takiej odwagi trudno sobie nawet, taką odwagę trudno sobie nawet wyobrazić. Mogła jako biedna, chora dziewczyna zadowolić się jakimś kątem u pobożnej pani. Ona wolała głosić Pana Jezusa, głosić Jego chwałę, Jego, Jego miłość. To jest wielka, wielka odwaga, zawstydzająca odwaga, wielkie poświęcenie i wielka, wielka miłość, którą Pan Jezus nagrodził tym, że umarła w wieku Chrystusowym i poszła od razu do nieba. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Niebo wzięta Królowo Polski.
Módl się za nami.